Macie ochotę na ziemniaki, a nie chcecie mieć skoków glukozy? Macie insulinooporność, cukrzycę? Mariolka zdradziła jeden fajny trik na to, jak zjeść coś z węglowodanami, a nie mieć wysokich skoków glukozy.
Kupiłam kalafiorek, bo nie jadłam już go wieki. Wieki nie jadłam. Odgrzeję sobie masełko. Akurat mi po promocji się udało kupić sześć kostek.
Ile kosztowało?
cztery pięćdziesiąt zapłaciłam za sześć kostek tylko.
Uuu, to dobra cena, to ja normalnie ostatnio widziałem osiem i pół złotego.
No i dodam, jak Piotrka nie będzie, to dodam tartej bułeczki, bo jest wtedy pyszne. Jak będzie Piotrek, to dodam orzechów włoskich startych na tarce i też będzie dobre. Ewentualnie siemię lniane, świeżo zmielone.
No to ja muszę cię pilnować, to może tą drugą opcję wybierzesz.
I do tego jeszcze do kalafiorka oczywiście. <clears throat> Będą ziemniaczki młode.
Mhm. <laughs>
No tak, bo co sam kalafior to zjesz?
No ja wiem, ja też aż się palę. Polej te ziemniaki, słuchaj mama, e, dużą ilością masła.
Sobie. No tak, to będzie, to będzie wszystko polane.
To będziesz miała nic... Tak.
I do tego mogę jeszcze sobie usmażyć, tak proszę ciebie, jajo.
No.
I tak położyć jeszcze jajko.
O, Mariolka nieświadomie zdradziła nam jeden trik. Jeśli już macie ochotę na coś takiego węglowodanowego jak ziemniaki, polejcie to czymś tłustym.
Piotrek może
Dodajcie również białka w postaci jajka.
Piątka!
Wtedy skoki glukozy będą zdecydowanie niższe.